Dzień dobry. Jak widzicie, znajduję się na połowach, łowię karpie. Pierwszy raz w życiu. Jeden już był na wędce, ale niestety poszedł. Wpłynął w krzaki i tyle go widziałem. Dzisiaj nakręcimy sobie mokrą muchę, taką jak widzicie na przebitkach. Do wykonania tej muchy użyjemy H K W L siedemdziesiąt pięć z Hanaka w rozmiarze chyba, nie, nie Hanaka, Hakiry w rozmiarze czternastym. Nić wiodąca Uni, ósemka. Zaczynamy od przytwierdzenia naszej nitki do haczyka. Nadmiar ucinamy. Dojeżdżamy do naszego łuku kolankowego. Następnie bierzemy jedno z piór bażanta złocistego. Wyrównujemy te promienie, które wyrwaliśmy. Mucha jest mała, więc nie będę tutaj zaginać yy, tego ogonka w górę. Chodzi bardziej o kolor. Ok, jak mamy wyrównane mniej więcej te promienie, to je przykładamy do naszego haka. Tak będzie ok. Nadmiar odcinamy. Teraz będziemy robić yy, dupkę naszej muchy, do której użyjemy coś takiego. Jak mamy przytwierdzone to do naszego haczyka, robimy kilka obrotów. Teraz żyłka. Jest to zwykła żyłka dziesiątka. Z jakichś przyponówek mi została, więc przywiązałem ją sobie na szpulkę. Żyłki użyjemy na samym końcu do wzmocnienia piór, które zaraz będziemy przymocowywać. Teraz jeszcze lekko wyrównujemy naszą muchę i owijamy bażanta.
Żyłkę sobie mocniej zarabiamy. Tak jak mamy to przywiązane, to do tego bierzemy jakiegoś kuraka, najlepiej żeby miał miękkie pióra, i przymocowujemy pióro w celu zrobienia jeżynki. Kawałek sobie odrywam. Na wszelki wypadek jakiś węzeł, w razie jakby nam miało spaść. To obwijamy. I mucha gotowa. Na koniec oczywiście idzie lakier, ale nie będę tutaj tego lakierować ze względu na to, że świeci słońce.